Mecz ósmej kolejki drugiej ligi, w którym Skra Częstochowa zmierzy się ze Stalą Stalowa Wola. Już za kilka chwil pierwszy gwizdek tego spotkania. No i mamy pierwszy gwizdek, rozpoczynamy mecz ósmej kolejki. Skra Częstochowa, Stal Stalowa Wola. Natomiast Stal Stalowa Wola musiała uznać wyższość Górnika Łęczna, przegrywając 1-3. No, pierwsza próba częstochowian nagrodzona brawami przez miejscowych kibiców. Próba zagrania, tam dobrze wychodził Mariusz Holik, ale teraz ruszają goście. Dokładnie Michał Fidziukiewicz, zawodnik, który jest najskuteczniejszym zawodnikiem Stali. No i to była dobra próba, ale na posterunku Mikołaj Biegański. Zagrał do Piotra Noconia, Skra prawą stroną boiska. Gerega szuka sobie miejsca do tego, aby wrzucić piłkę w pole karne. To się teraz udało, ale bliski szczęścia Damian Niedojad w tej sytuacji. To była naprawdę bardzo dobra okazja Skry Częstochowa. To już nieważne, teraz trzeba się bronić, bo Stal za chwilę może oddać groźny strzał na bramkę. Na razie dobrze częstochowianie wybijają tę piłkę. Teraz jest próba uderzenia Piotra Mrozińskiego. Trochę więcej miejsca zrobiło się na ich stronie boiska. Na razie to efektów nie przynosi, ale poczekajmy teraz. Piotr Nocoń decyduje się na strzał. To była dobra próba Piotra Noconia. Powoli zaczynamy takie końcowe odliczanie w tej pierwszej części spotkania. Nocoń strzela. No to jest dobra interwencja Łukasza Konefała. No i nic z tego już nie będzie. Słyszymy gwizdek Pawła Dziopaka, gwizdek, który kończy pierwszą część tego spotkania. Już za momencik pierwszy gwizdek w drugiej części spotkania. Przypomnę, Skra Częstochowa kontra Stal Stalowa Wola, mecz ósmej kolejki drugiej ligi dziś w Częstochowie. Na razie 0-0. Wykonają ten stały fragment gry podopieczni Pawła Ściebury. Jest zamieszanie bardzo blisko. Tam ostatecznie Adrian Błaszkiewicz, aby wpisać się na listę strzelców. A teraz może być bardzo niebezpiecznie. Ta piłka już zmierzała w kierunku Piotra Noconia. Ostatecznie przerwany ten atak przez gospodarzy. Zaleski! No to była naprawdę dobra próba pomocnika Skry Częstochowa. Jeszcze jedna próba, no i Mikołaj Biegański, no tutaj musiał niczym Superman lecieć, by ratować swój zespół przed utratą bramki. Teraz dobrze Zaleski do Geregi, Gerega w pole karne, jest strzał, ależ blisko teraz szczęścia Częstochowianie. Teraz Skra do przodu, ale nic z tego. No i nie będzie nawet wznowienia gry już rzutu z autu. Skra Częstochowa remisuje bezbramkowo ze Stalą Stalowa Wola w meczu ósmej kolejki.